To nie była zwykła wojna, to była zemsta. Po klęsce Powstania Warszawskiego Hitler wydał rozkaz zrównać Warszawę z ziemią. Nie po to, by wygrać bitwę, lecz by ukarać miasto, które ośmieliło się walczyć. Systematycznie, ulica po ulicy, Niemcy wysadzali dom po domu. Wysadzono Zamek Królewski, spalono Bibliotekę Krasińskich, zniszczono dziewięćdziesiąt świątyń, dwadzieścia pięć teatrów, wszystkie szkoły wyższe. Zniknęła Warszawa, jakby ktoś chciał wymazać ją z historii. Ocalało zaledwie piętnaście procent zabudowy miasta. W centrum miasta nie było ani jednego całego budynku. Zbierano cegły z ruin, bo każda mogła się jeszcze przydać. A jednak Warszawa nie zginęła. Z ruin podnieśli ją zwykli ludzie, studenci, robotnicy, wdowcy i dzieci.